Sobie tak dumam, bawię się, kurczę, przy tym, przy kamerce, a tu mama informuje, że samochód otwarty, a się ulewa rozpoczęła. I to ja kleję. <laughs> Trzeba okno dachowe pierwsze co zamknąć. Okna boczne. To jest pogoda. Jok daje. Ale numer. Jo, ale daje.
Ale momentalnie, ja tak słucham.
No.
Stoję na podwórku, mówię, co to?
Ale zobacz, jak tam daje. Teraz dopiero daje. To się dopiero napędza. <laughs> Jaki czad. Coś pięknego. Jak ładnie widać, gdzie się zaczyna tęcza. Widzicie? Tutaj przy lesie. Jak ten staw ma wyschnąć? Patrzcie, łoś biegnie. Ja pierdolę. Ale łoś. Jakie ujęcie. Wyostrz. Mama, chodź do góry! Łoś biegnie. Pierdzielony. Grubo, co? Patrz, jak się spłoszył teraz. Yeah! <laughs> Powiem wam, nie do opisania uczucie. Nie do opisania. No, wali woda, wali. Już przybyło. Zobaczcie tutaj. Teraz prawie nie pada chwilowo, a widać, że znowu idą chmury. A tutaj się leje jak... nie powiem skąd.
Najważniejszy punkt naszego dzisiejszego programu dnia, czyli ten ciekawy karmnik. Karmnik, który ma funkcję rejestrowania wideo. W zasadzie głównie o to chodzi, żeby to wszystko pokazywać, sobie obserwować, co przylatuje na działkę i na przykład w moim przypadku pokazać Wam, co przylatuje. Zobaczcie, sposób zapakowania. Tak, jest to współpraca, natomiast współpraca taka, która no, <laughs> gdyby nie Ranczo, no to bym jej nie przyjął, tak? A że jest to Ranczo, no to jednak jest gdzie ten karmnik zainstalować, jest gdzie cieszyć się po prostu taką ciekawą funkcjonalnością nowoczesnego karmnika. <clears throat> Zobaczmy, jak to jest wszystko spakowane. Aha, czyli zabezpieczone pianką. W środku mamy ten karmnik, on jest chyba metalowy. Tak czuję, że jest taki zimny. O, wyskoczyło accessory box. Sam karmnik wygląda tak. No dobrze, trzeba się z tym chwilę zapoznać. Tutaj widziałem na zdjęciach, że jest wysuwane to ramię, na którym ptaszki sobie mogą zasiąść, a uzupełnianie odbywa się poprzez odgięcie tego elementu. Są dwie kieszonki, które nam później rozsypują te ziarna na mniejszych 12 przegródek. Z prawej strony bateria solarna, więc teoretycznie on ma być samowystarczalny, ma sobie stać na słońcu i dzięki temu ma działać ta kamerka. Kamerka jest tutaj schowana. Kamera wygląda tak. Trochę waży. Troszkę waży. Przypuszczam, że sam akumulator w środku tutaj dominuje wagę. Mamy kamerę i nie wiem, czy to czasem nie będzie jakiś czujnik, który będzie nas informować o tym, czy ptaszek przyleciał. W zestawie znajdowało się jeszcze jedno takie pudełeczko akcesoryjne. To jak domniemam, mamy do instalacji do słupka dwie obejmy. Oczywiście typowe dla chińskich sprzętów. Kołki, przewód, zapewne uchwyt instalacyjny do drzewka, no i jakaś klamra. Możemy sobie ten karmnik przyczepić po prostu do drzewa. W chwili, gdy pobieram aplikację, zainstalujemy sobie tą kamerę. Powinny się rozchylić i nam tą kamerę... Wow! To jeszcze słówko o samej instalacji aplikacji. Pobieramy ją sobie z App Store czy ze sklepu Play. Dosyć szybko i sprawnie rejestrujemy konto, oczywiście mailowo. Dostajemy kod weryfikacyjny. Jeżeli chodzi o kwestię samego połączenia, to Moja aplikacja, no za drugim razem dopiero połączyła się z kamerą, tam był jakiś problem z komunikacją. Do tego jest wymagane połączenie po Bluetooth, później połączenie z routerem, żeby obraz był wysyłany przez Wi-Fi. Jak widzicie, dalej wszystko idzie sprawnie. No tutaj mamy ten moment błędu, natomiast to był jedyny punkt, który mnie w sumie na chwilę zatrzymał. Możemy sobie podejrzeć, jak przykładowo wyglądają takie ujęcia z innych kamer. Słuchajcie, no próbuję. Może nie będzie zaraz tak lać, choć lekko pada. Tam widać, jak się snują opady deszczu z chmur. Tam już ładnie się robi. A tam jest naprawdę tornado Eldorado. Słuchajcie, testowo chciałbym wykonać próbę zainstalowania tego karmnika tu, na drzewie. Na razie na tej tasiemce, żeby zobaczyć, czy w ogóle Wi-Fi ma jakikolwiek sens i czy ono tutaj sięgnie, czy cokolwiek będziemy w stanie z tej części ogrodu nagrać. Fajnie by było, jakby to był zainstalowany, bo nam gałęzie nie będą przeszkadzać. Ma to sens. Fajnie, że jest ta taśma, bo na początku nie wiadomo, czy to w ogóle zadziała, czy to będzie miało jakikolwiek zasięg, więc szkoda wkręcać wkręty. Przez tą blaszkę przełożymy tasiemkę hop. Raz i dwa. Tak? I tym oto sposobem możemy podejść teraz do drzewa, opasać drzewo i przypiąć klamrę. Jakie to proste. Genialne w swojej prostocie. Po prostu klamra, tak? Mamy paseczek, zaciągamy ten pasek. No najlepiej no to by było przytrzymać tą drugą ręką. Zrobić to w ten sposób. I proszę bardzo. Zainstalowane, zainstalowane. Możemy przesunąć w tę stronę. O, proszę bardzo. Wow, znowu się rozkręca. Leje na nas. A my pod drzewem. Słabe to BHP nasze. I spójrzcie, tutaj mamy punkt, gdzie te haczyki mają nam wskoczyć. Wow. <laughs> Trochę tak wisi, garbato. Ale drzewo, wiadomo, jest nieidealne. Można by zrobić podkład i nie będzie problemu. Ty ładny jesteś, domeczku. Naprawdę wam powiem, że to robi bardzo dobre wrażenie. To jest, jak dla mnie, to jest chyba ze wszystkich współprac numer jeden. Numer jeden, ponieważ jest bardzo ładne. I w ogóle sam zamysł jest genialny. Spójrzcie, jak to jest pięknie wykonane.
Ok, ja to podsadzę do góry, żeby no wyżej się działo i może wtedy to pochylenie zredukujemy. Moja kamera już rejestruje obraz, natomiast nie miałem nic, co by było zdrowe do wsypania jakieś ziarenko dla ptaszków, także myślę, że w kolejnych odcinkach będziemy regularnie oglądać, co nam parkuje na naszym karmniku. Zabieram jeszcze klamoty z nocy. Zwożę wózkiem, jak widzicie, wózek cały czas jest tutaj w ruchu. Tak jak wcześniej wspomniałem, tak potwierdzam. Najlepszy zakup chyba na tej działce. A ta współpraca, myślę, że najlepsza. Znowu daje ulewa. Idziemy na dach. O, przeinstalowałem te antenki tak, żeby były troszeczkę wyżej tutaj, zobaczcie. Także no mam nadzieję, że troszkę będzie lepiej teraz łapać. Budka jest zainstalowana na tym drzewie. No i lipa, słuchajcie. Działa to lepiej, ale nie jest to taka jakość, jaką chciałbym Wam zaoferować. Więc trzeba będzie pomyśleć, żeby przewiesić niestety tą budkę bliżej. Choć miejsce uważam, że jest idealne. Tata załatwił ciekawy stojak. Ten sprzęcior się bardzo przyda, bo tutaj podobnież się instaluje jakąś maszynę i po tych rolkach się przesuwa, przetacza deskę. To jest przyszłość. Atlas rozpakowany, także myślę, że za jakiś czas będziemy go składać. Może nie dzisiaj, ale jutro. A w dniu dzisiejszym zabieramy się za to, co odkładam cały czas na później, czyli zrobimy ramę do naszego panela fotowoltaicznego, żeby go postawić. Żeby on stał sobie po prostu na stojaku. Gdy przyjeżdżam, wyciągam go sobie z garażu ze stojakiem, wrzucam na wózek, zawożę na stronę nasłonecznioną i tam on sobie przez cały dzień będzie ładować, na przykład stację ładowania, a może akumulatory te LiFePO 4. Także czas wykonać stojaczek. Tutaj zobaczcie, jak przecieka obiekt. Na dole ktoś to pianką uszczelniał. I zdemontujemy sobie tak tę deskę. Co ona jest tutaj przykręcona, tak? Tą deskę, tą deskę i tą deskę. Na razie te trzy muszą nam zdać egzamin. Normalnie ktoś tu zrobił wyro. I to takie fest solidne. Dobra.
Ktoś tutaj sobie pomieszkiwał za zgodą właściciela. Dobra, to teraz będziemy sobie ciąć, nawiercać i wkręcać. A, dziękuję Wam za te wszystkie sugestie w temacie bitów i tym podobnych. Ponadto bardzo dziękuję Gosi Sobczak za podsyłanie tak dużej ilości różnych inspiracji, za masę podpowiedzi, za to wszystko tutaj, co tu stoi, takie o, tu i tam. Wszystkim Wam bardzo dziękujemy za wszelkie pomoce, jakie tylko świadczycie. Także dzięki, dzięki, dzięki. Co mi tak te spodnie spadają? Gumioki mi je ciągną. I teraz te rozpórki musimy zainstalować pomiędzy ten a ten element. U góry i na dole. Żeby nam to wszystko grało i jakiś taki miało sens, to trzeba ściąć te pióra. Raz. A się dzieje na budowie. Tata z daszkiem dalej ciśnie. Mama pomaga. Ale jaki obiadek dzisiaj był. Trzeba to capnąć teraz. Teraz ponawiercamy, żeby nam łatwiej później szło wkręcanie wkrętów. Żeby nie rozszczepiało drewienka. Dobra, mamy to. Wiecie, co by się tu przydało? Porządne imadło. To będzie tamta strona. Coś mamie pokażę. Bo są tu ważniejsze rzeczy od acetonu. I obróć się i spójrz na to światło, jakie pada na ten budynek.
Pięknie.
Nie?
No.
Jak on będzie jasny, to świetnie to będzie grać, co?
No pewnie. Ja dzisiaj widziałam taki tynk narzucony z gliny i pomalowany na biało.
Mhm. No. Uznajmy, że ta glina to jest epizod. No to później malować, czyścić.
No.
Robactwo sobie w tym gniazda robi.
Nie, no ale weź to pomaluj jedynie na trys.
Natryskowo, ale to też, no... Dobra, idziemy szukać acetonu. Czy ktoś widział na sali aceton? A no jest. Proszę bardzo.
A to jest benzyna. Co to?
<laughs> Tu widzę mało wkrętarek na robocie. Przychodzą, podbierają.
No.
<laughs> Dobra, to teraz musimy zrobić coś, żeby sprzęt ten stał sam, o własnych siłach. Dlatego wymierzymy sobie pochył tego panela, żeby był mniej więcej taki. Wiadomo, że to będzie stać na nierównym gruncie, więc też tutaj nie będziemy cudować, nie? Tak jak mówię, to tylko taki próbniaczek. O, się rozszczepiła nóżka. Nawet rozpórek między nóżkami nie będę robić na razie. No i tak, rodzice znowu opuszczają siedlisko, śmigają, a my do roboty. Do roboty, bo trzeba dla Was złożyć odcinek, ale przed tym może jakiś sklep otwarty znajdę, to po pracy myślę, że na piwo zasłużyłem. To sobie wypiję browarka i sobie pomontuję odcineczek. A jest problem. Ani browarka, ani montażu chyba, albo jakiś szybki montaż odcinka, bo muszę wracać do Gdańska. Ola u mamy nie ma internetu, a jutro ma home office. No i z młodym nie bardzo to będzie wyglądać, żeby młody cały dzień jej przeszkadzał w tym home office, bo tak to będzie wyglądać niestety, jak to z małym dzieciaczkiem. Więc muszę wracać. Zgodnie z wcześniejszym założeniem czas najwyższy zajrzeć do tej kabiny. Dzisiaj jeszcze nie będziemy tutaj docelowo wykonywać działań pełnozakresowych, natomiast zobaczymy, co kupiliśmy i czy może nam to w czymś pomóc. Od czego by tu zacząć? Może zacznijmy od tego, że wydobędziemy ten papier. To nie są najtańsze papiery do szlifowania. Natomiast ten mi odpowiada. Oczywiście go nie będę na szlifierkę instalować, tylko będę ręcznie działać. Odpowiada mi on dlatego, że materiał szlifowany może wchodzić w pory, ponieważ ten papier to jest tak naprawdę taka siateczka, przez którą siebie widzimy. 180 wziąłem, żeby nie była zbyt mocna. Mamy też tutaj taki gadżet do czyszczenia fug, skropaczka do fug. Zobaczymy, jak ona działa. Tutaj, jeżeli chodzi o gadżety do nakładania, To jest już tam inna historia. Natomiast mamy też dłutko i dłutko zaraz Wam pokażę, do czego ma mi się przydać. Zobaczcie, sprawa jest poważna, dlatego mam nadzieję, że wystarczająco poważnie podchodzę do sprawy i że uda się coś tutaj zwalczyć. Jak widzicie, fugi są bardzo białe. Nie wiadomo, co w nich siedzi, czy to jest kamień. Natomiast wiadomo, że musimy to w jakiś sposób ogarnąć. I dlatego też właśnie nabyłem te przyrządy, żeby móc zobaczyć, czy one nam cokolwiek dadzą. Spróbujmy papierem przejechać krawędź. Tak, to było do przewidzenia, że on da radę. My się tutaj nie będziemy już oszukiwać i bawić jakimiś płynami. Panie miały czas na to. Co się udało, to się udało. Co się nie udało, to się nie udało. My natomiast mamy swoje jakieś tam warsztatowe techniki. Nie zawahamy się ich użyć. Ok, płytki dochodzą do siebie, widać krawędzie płytek. Także mamy metodę na pewno na to, żeby te fugi jako tako wyprowadzić. Natomiast tutaj byśmy musieli dorobić sobie klocek, żeby się dostać do środka. No i byłoby trochę z tym zabawy. Zobaczmy, co to jest za przyrząd i co on potrafi. Przyrząd do skrobak do fug. Dobrze, mamy fugi w ciężkim stanie. Genialne. Genialne, bo pozwala nam usuwać te fugi. W zasadzie. Dobrze widzę? Tak. Ekspresem pozbywamy się starych fug. To jest genialna informacja. Spójrzcie tutaj. Szok, jak to jest skuteczne narzędzie. Wiecie co? To kosztowało z 2-3 dychy. Spójrzcie. Fugi czyste. To samo robimy tu, pod kątem. Tu, gdzie ktoś silikonował. Nie żałujemy, trzemy, wyrywamy wszystko. Bez najmniejszego problemu robimy porządek z fugami. Czyli będziemy w stanie usunąć stare fugi i położyć nowe. A z płytkami to już na ten moment nic nie poradzimy. Są tak zwalone, że wszędzie są dziury. Ja przypuszczam też, że ta konstrukcja kartonowo-gipsowa też jest zalana, bo widzę, że tutaj fuga też nie istnieje. Dokładnie. Wszystko idzie stąd wyciągnąć.
Spójrzcie, ktoś próbował się ratować i kładł fugę na fugę. Aż popękało. Co ja teraz zrobię? Prostą rzecz. Odstukam te fugi. Hyc. Ale, żeby było prościej, to zakupiłem to urządzenie. I to nie, żeby szpachlować, tylko żeby odstukiwać, ale w sposób taki liniowy, czyli większą powierzchnię możemy usuwać. Widzicie? W sumie nie trzeba mocno uderzać i stare fugi nam znikają. Z kolei było to takie o, kółeczko takie o, z drucikami delikatnymi, bo są różne rodzaje. Są takie miedzianki, a są też takie metalowe i te metalowe są bardzo twarde. Otóż panie miały problem tutaj z takimi zabrudzeniami w kolorze białym. Nie wiem, czy teraz możecie to zobaczyć tu. Ja może wam tak z bliska to zademonstruję, tylko musicie mi dać sekundę, żebym nastawił aparacik. Dobra. I teraz, jak mamy takie kółeczko na wkrętarce, to wystarczy zrobić tak. Ja mówię, specjalnie wziąłem z delikatnym włosiem. I zobaczcie, nie ma śladu. Nie ma śladu. I to samo mogę wykonać wszędzie. Tutaj jest zabielona fuga też, jakimiś tam mydełkami innymi. Nie ma śladu. Tu jest biało, widzicie takie plamki? Nie ma śladu. A jak mamy taką ciężką sytuację na podłodze, bo to jest hit też, też nie mogliśmy nic z tym zrobić, to już może być za słabe, w sensie za dużo czasu by pochłonęło, żeby to doczyścić. Zobaczcie, ja was tak tutaj ustabilizuję. To by za dużo czasu pochłonęło. I skrobakiem to wygląda mniej więcej tak. Widzicie, jeden ruch i już mamy materiał. Kolejny ruch, kolejny, kolejny. Ciężej mi to robić teraz jedną ręką, tak to bym się bez kamery trochę inaczej ustawił do sprawy. Widzicie? Już się kolorek zmienił fugi w środku. Już jest całkiem przyjemnie. A teraz możemy jeszcze wziąć papierek i papierkiem rozjechać te... W zasadzie można by było to tak połączyć troszkę. I papierkiem możemy teraz przeszlifować ranty.
Papier jest lekki i on tam ze szkliwieniem nic nie zrobi na tych płytkach, także też się nie trzeba bać. Są płytki imitacja desek i no ma to tak wyglądać. Dobra, od zewnątrz płytka na tym odcinku jest już ogarnięta. Tyle o ile. Jeszcze trochę białego nam zostało w środku, ale macie teraz porównanie. Przed, po. Mamy efekt po tarciu naszym skrobakiem. Teraz odkurzymy. Poradzimy sobie z tym. A dłutko nam po co? Po to, żeby z takich trudno dostępnych miejsc wydrzeć silikony, nie silikony. Tutaj na przykład, zobaczcie, przejedziemy. Hyc, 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 hyc. Trzeba korzystać z narzędzi, jakie są dostępne na rynku. Można sobie bardzo ułatwić pracę. Zobaczcie, resztki zaprawy. I teraz tu mamy takie trudno dostępne miejsce, no to włączę latarkę. O, spójrzcie. Tutaj to się działo, co? Prób było, a my sobie możemy tak. Starszy silikon usunąć. Oczywiście potem chemię trzeba też zastosować, żeby to tłuścić. Zobaczcie. Wszystko idzie tutaj uporządkować. O. I tyle materiału stąd wybraliśmy. Tu szpachelka by też dała radę. Możemy się tym zająć. Bo się rozochociłem, już się rozkręcam. Tak mam, jak już padnę na kolana, to chcę lecieć. No i ostatni przedwyjazdowy etap, czyli konserwacja tych wszystkich belek. Same belki teraz robimy. Tutaj w salonie. Każdą aż po tamte. Ewentualnie jeszcze na przedpokoju pryśniemy. No i wtedy wyjazd z tego chemicznego światka. Permetryna, moi drodzy. Poczytajcie o tym. Permetryna jest fajna, jak chcecie pousuwać kleszcze, ale jak chcecie unicestwić wszelkie robactwo, które może w tym drewnie siedzieć. Całe drewno jest tak zlane, że aż błyszczy. Podłoga jaka mokra. Dlatego właśnie chata będzie stała pusta przez tydzień. Wytłuczę całe to drzewniane robactwo, jeśli tam jakiekolwiek jest.